Proszę Państwa, witam w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. No i przechodzę od razu do pytania. Pan Andrzej Niemiec pyta: szanowny panie redaktorze, czy znane są panu książki Wiktora Suworowa? Jeśli tak, to co pan o nich sądzi? Jaką pan ma opinię o teoriach Suworowa dotyczących historii ZSRR i II wojny światowej, na przykład wyrażonej w oczyszczeniu, że w latach 27-29 Rosję i cały świat spotkało wielkie szczęście, bo walkę o władzę wśród bolszewików wygrał zwolennik umiarkowanej wersji socjalizmu, czyli Stalin, a przegrał przywódca wersji skrajnej i zdecydowanie zbrodniczej, to znaczy Trocki. No, ja wszystkich książek Wiktora Suworowa nie znam, bo on tak nawiasem mówiąc, prawdziwe jego nazwisko to Riezun, Suworow to jest pseudonim literacki. No i w związku z tym sądzę, że one są ciekawe, dlatego że no, teoria tam, powiedzmy teoria, czy teza, może tak powiedzmy, teza Suworowa, że Związek Sowiecki szykował się do uderzenia na zachodnią Europę, znajduje potwierdzenie w rozmaitych tych, między innymi w skali i rodzaju produkcji zbrojeniowej, która została podjęta w Związku Sowieckim. Również o tej sprawie mówi Grzegorz Braun w rozmowie z panem Otoką Frąckiewiczem, kiedy na przykład wspomina, że w Związku Sowieckim przeszkolono milion spadochroniarzy, takich cywilnych, ale ludzie jedli trawę, a tymczasem z Chin sprowadzano ogromne ilości jedwabiu na spadochrony, po to, że w przypadku spadochroniarzy to nie jest to, że tak powiem, dowód czy zamiar, intencja prowadzenia wojny obronnej, tylko wojny napastniczej, żeby przerzucić ogromne ilości wojska w szybkim tempie na tyły nieprzyjaciela. Więc tutaj akurat książki Suworowa są ciekawe i pouczające. Natomiast no, umiarkowana wersja Stalin jako zwolennik umiarkowanej <laughs> wersji socjalizmu to brzmi trochę kuriozalnie, bo Stalin jednak, no być może, że Trocki byłby jeszcze gorszy. Być może, że Trocki byłby jeszcze gorszy od Stalina, natomiast przypisywanie Stalinowi jakiegoś umiarkowania, no to wydaje mi się trochę nadmiernie, że tak powiem, pobłażliwe. Co Stalin zrobił tak naprawdę? Rzeczywiście zrobił rzecz ważną, ale nie wiem, czy to się stało, czy świat miał szczęście w związku z tym, czy nie miał, dlatego że Stalin po prostu przywrócił monarchię w Rosji. No bo Pozycja Stalina była jeszcze bardziej, jeszcze silniejsza niż na przykład pozycja Mikołaja II, czy pozycja Aleksandra III, czy pozycja chociażby Aleksandra II. No, była bardziej podobna do pozycji, najbardziej podobna była do pozycji Mikołaja I, a jeszcze bardziej do Iwana Groźnego. No i nie bez powodu właśnie w czasach stalinowskich nakręcony został film Eisensteina o Iwanie Groźnym, który to tam Stalin <laughs> występuje właśnie pod postacią Iwana Groźnego i, że tak powiem, w imię siły państwa to usprawiedliwiane są tam różne rzeczy. Więc Stalin rzeczywiście wywindował Rosję do pozycji supermocarstwa. Inna rzecz, że okoliczności mu też sprzyjały, ale kosztem ogromnych ofiar, bo przecież Rosjan zginęło w czasie wojny i to nie licząc tam cywilów, tylko samych tam wojskowych, 21 czy nawet 22 miliony, więc to tak jakby dwa narody węgierskie zostały zgładzone z powierzchni ziemi. I dzięki temu wysunął Związek Sowiecki do pierwszej linii mocarstw światowych. Związek Sowiecki stał się supermocarstwem rzeczywiście i tak pozostaje do tej pory. No teraz trochę na rzecz Chin, bo za Stalina Chiny nie były tutaj graczem pierwszej wody, ale potencjalnie Stalin, trzeba przyznać, że dostrzegł ten potencjał, bo to nie był, wprawdzie był zbrodniarzem, ale nie był człowiekiem głupim, przeciwnie, był spostrzegawczym i dalekowzrocznym. Także dostrzegł ten potencjał chiński i odpowiednimi posunięciami wciągnął Chiny do obozu komunistycznego. Nie dopuścił do tego, żeby Chiny się z tego komunistycznego obozu wyłamały. No teraz prezydent Putin będzie miał w związku z tym problemy, ale to już nie nasza sprawa. Także myślę, że książki Suworowa, czyli Rezuna, są ciekawe, warto je czytać, warto wyciągać z nich wnioski. Natomiast oceny takie to tam można dyskutować z nimi. Pan Artur Ruszczyński. Szanowny panie redaktorze, zaraz po pierwszej turze wyborów mówił pan, że zagłosuje na tyfus, bo ma łagodniejszy przebieg niż dżuma. Zaś ostatnio zapowiedział pan, że zrobi psikus i odda głos nieważny, tak aby przy dużej ilości głosów nieważnych kandydaci wzięli się za łby. Dlaczego taka zmiana? Czy podważanie legalności wybranego prezydenta i w konsekwencji destabilizacja jest według pana dobra dla Polski? Z góry dziękuję za odpowiedź i życzę dużo zdrowia.
No rzeczywiście tak powiedziałem, ale wie pan, bardzo mnie rozgniewały te szantaże moralne, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Ze strony pana Trzaskowskiego to kto go nie popiera, to jest faszystą prawdopodobnie, no i powinien pójść do gazu. A ze strony pana Dudy, no to kto go nie popiera, to jest ruskim agentem, albo niemieckim, albo i ruskim i niemieckim jednocześnie i tak dalej. No i to świadczy o tym ostatni slogan wyborczy, który wymyślili zwolennicy pana prezydenta Dudy, że mimo wszystko Duda, to znaczy mimo co. No, ja po prostu już takie szantaże moralne na mnie nie działają, w związku z tym postanowiłem poprzeć obydwu kandydatów. Taki głos oczywiście będzie nieważny. I jeżeli tych głosów nieważnych byłoby dużo, no to Sąd Najwyższy mógłby uznać wybory za nieważne. I to nie znaczy, że podważyłbym legalność wybranego prezydenta, bo uznanie przez Sąd Najwyższy wyborów za nieważne oznaczałoby, że żaden kandydat nie został wybrany prezydentem i trzeba całą zabawę powtórzyć. A to, żeby się wzięli za łby, wydaje mi się korzystne, dlatego że ja, podobnie jak wielu innych ludzi, no, uważam, że ten układ, ten model okrągłostołowy wymyślony w Magdalence przez generała Kiszczaka i grono osób zaufanych bardziej szkodzi Polsce, jej rozwojowi niż jej sprzyja. I dlatego nawet za cenę wzięcia się przez kandydatów obydwu obozów okrągłostołowych za łby zrobiłaby się w Polsce przestrzeń dla jakiejś alternatywy politycznej. Pan Michał Malicki. Oczywiście wszyscy wiemy, że Jarosław Kaczyński jest politycznym geniuszem. Mógłby się jednak trafić jakiś zaprzaniec z karygodnymi wątpliwościami typu jakie właściwie są dowody, przykłady maestrii umiłowanego naczelnika i skąd wiadomo, że wyrafinowane gambity są jego dziełem, a nie kogoś stojącego za jego plecami. I że naczelnik nie wygląda na obdarzonego błyskotliwością konieczną do błyskawicznego reagowania. Panie Stanisławie, jak żyć? Jakimi argumentami zniweczyć takie zdradzieckie insynuacje? Jeszcze raz podkreślam, że kocham i podziwiam naczelnika Słońce Bałtyku, Strzelisty Świerktat, Wielkiego Księcia Siedmiogrodzkiego, etc., etc., amerykańsko-żydowskiego, ruskiego, pruskiego, a nie, to już nie. PS postscriptum. Pytanie zadaję kilka dni po pierwszej turze wyborów prezydenckich. No, ja tutaj nie podejrzewam pana Jarosława Kaczyńskiego, że ktoś za jego plecami mu sufluje, wiecie, rozumiecie, Kaczyński, teraz zróbcie to czy tamto, tylko że on sam. Ja uważam, że Jarosław Kaczyński ma cechy wielkiego polityka, polityka dużej klasy. Najlepszą tego ilustracją jest to, że taką ma pozycję naczelnika państwa wbrew rozmaitym swoim nieprzyjaciołom, co świadczy o jego jednak zręczności politycznej. Natomiast uważam, że ma jedną wadę. On jest takim wirtuozem intrygi, jak ja go nazywam. A wadą jest to, że on właściwie nie bardzo wie, po co on te wszystkie intrygi przeprowadza. W związku z tym bardzo często, a może nawet prawie zawsze, potyka się o własne nogi. Gdyby można było z dwóch ludzi zrobić jednego, to ja zresztą się powtarzam, miałbym receptę na rzeczywiście takiego wybitnego męża stanu. Gdyby Jarosława Kaczyńskiego połączyć z Januszem Korwin-Mikke. Otóż Jarosław Kaczyński ze swoją piekielną zdolnością do intrygi tutaj, tylko a Janusz Korwin-Mikke zdolności do intrygi ma znacznie mniejsze, o ile w ogóle je ma, natomiast jest wizjonerem. No i tu połączenie tych dwóch rzeczy by sprawiło, że ta zdolność do intrygi Jarosława Kaczyńskiego, ta wirtuozeria, jeszcze by została, że tak powiem, uzupełniona polityczną wizją i w ten sposób ten wybitny mąż stanu nie potykałby się o własne nogi, tak jak to się przytrafia naczelnikowi państwa. Pan Marcin Marcin. Szanowny panie Stanisławie, niedawno wspominał pan, że prezydent nie ma żadnej mocy prawnej odnośnie obietnic wyborczych. Jednak nadal przecież ma inicjatywę ustawodawczą. Niepokoi mnie fakt, że Trzaskowski jest przychylny żydowskim roszczeniom. Gdyby wyszedł z taką ustawą, to jak zagłosowaliby posłowie największych partii? Czy jednogłośnie odrzuciliby ustawę jawnie antypolską? No ja nie mówię, że prezydent nie ma żadnej mocy prawnej odnośnie obietnic wyborczych, bo rzeczywiście ma inicjatywę ustawodawczą, więc jest to pewna prawna zdolność, ale ona może być skuteczna tylko w jednym przypadku, kiedy prezydent jest zaprzyjaźniony z jakąś większością parlamentarną, to wtedy ma szansę, że ta jego inicjatywa przejdzie, a jeżeli nie, no to takie szanse są bardzo niewielkie. Silniejszym uprawnieniem prezydenta jest zdolność do wetowania ustaw, bo to rzeczywiście prezydent aktywnej polityki to tak nie bardzo może uprawiać, bo wprawdzie ma najsilniejszą legitymację demokratyczną, Ale nie ma władzy, bo władzę ma prezes Rady Ministrów i Rada Ministrów, czyli rząd. A prezydent, no co, zilustruję to przykładem, jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, ale w siłach zbrojnych z własnej inicjatywy nie może zrobić nic. Wszystko musi robić na wniosek prezesa Rady Ministrów albo ministra obrony. O tak wygląda. Także większość tych, na co zresztą zwrócił uwagę pan profesor Antoni Dudek, że ta kampania wyborcza, już ten festiwal obietnic w tej chwili jest prowadzony bez żadnego związku z rzeczywistymi kompetencjami prezydenta przewidzianymi w Konstytucji. W sprawie ustawy o żydowskich roszczeniach, no, mamy do czynienia od co najmniej 2 lat z sytuacją bardzo poważną, kiedy Stany Zjednoczone, Kongres Stanów Zjednoczonych uchwalił ustawę 447, której sens prawny sprowadza się do tego, że Stany Zjednoczone przyjęły na siebie obowiązek dopilnowania, żeby Polska te żydowskie roszczenia zrealizowała. No i Mike Pompeo 14 lutego ubiegłego roku podczas szczytu bliskowschodniego w Warszawie wyraźnie tam domagał się od polskich przywódców, żeby podjęli pracę nad kompleksowym ustawodawstwem. O ile mi wiadomo, takie prace w każdym razie jawnie tam nie są prowadzone, natomiast są prowadzone rokowania ze stroną żydowską i to nie przez pana Trzaskowskiego, bo on takich rokowań na razie prowadzić nie może, tylko przez rząd Dobrej Zmiany. A on bardzo możliwe, że tu oskarżenia miotane ze strony Prawa i Sprawiedliwości, że pan Trzaskowski by tam w podskokach te roszczenia zrealizował, prawdopodobnie są prawdziwe. Ale musimy powiedzieć tak, że pan prezydent Duda i rząd Dobrej Zmiany miał co najmniej 2 lata, żeby to niebezpieczeństwo od państwa polskiego odwrócić i nie zrobił nic w tym kierunku. Co więcej, pan prezydent Duda dwukrotnie był w Białym Domu. Raz, znaczy trzykrotnie, ale pierwszy raz to był 2 lata temu, w listopadzie 2018 roku i tam miał taką 20-minutową rozmowę w cztery oczy z prezydentem Trumpem. I tego samego wieczoru w ambasadzie polskiej w Waszyngtonie było przyjęcie z okazji 100. rocznicy ogłoszenia przywrócenia niepodległości. No i pan prezydent Duda był na tym przyjęciu, został przez jednego z uczestników zapytany, czy podczas tej 20-minutowej rozmowy w cztery oczy poruszył sprawę ustawy 447. Pan prezydent powiedział, że nie. Został zatem zapytany, dlaczego nie. No i odpowiedział, że bo strona amerykańska tego nie zaproponowała. No i teraz był tydzień przed Pierwszą turą wyborów pan prezydent był w Białym Domu po raz kolejny i nie wykorzystał okazji, żeby w rozmowie bezpośredniej z prezydentem Trumpem poruszyć sprawę tej ustawy. A mógł przecież to wykorzystać, najwyżej by usłyszał, że to o tym nie ma mowy, że tu Żydzi nas tu biorą za twarz i tak dalej, no to byśmy wiedzieli, na czym stoimy. Co więcej, pan prezydent jeszcze miał szansę, to znaczy nie tyle on, ale naczelnik państwa. Leży w sejmowej zamrażarce obywatelski projekt ustawy antyroszczeniowej. Gdyby naczelnikowi państwa naprawdę zależało na skaptowaniu za prezydentem Dudą środowisk narodowych, czy patriotycznych, czy wreszcie <laughs> antyżydowsko nastawionych, no to by kazał swoim pretorianom uchwalić tę ustawę w ciągu jednego dnia. Takie rzeczy się zdarzały i mogłoby się zdarzyć. No to by przynajmniej uczynił gest dobrej woli, ale nie uczynił tego gestu dobrej woli, więc w tej sytuacji zarzucanie, że Trzaskowski i tak dalej, a prezydent Duda, który na wiecach teraz deklaruje, że on tu ani guzika nie odda, ale deklaracje wiecowe nie wiążą państwa polskiego w żaden sposób. Państwo polskie powinno mieć ustawodawstwo antyroszczeniowe, a tymczasem pan prezydent Duda najwyraźniej, ani pan prezydent Duda, ani naczelnik państwa o tym nie pomyślał. W związku z tym no, nie sądzę, żeby odrzucił ustawę jawnie antypolską zarówno on, jak i pan Trzaskowski. Dlatego właśnie zamierzam w najbliższą niedzielę poprzeć ich obydwu, żeby mój głos był nieważny i żebym potem sobie nie wyrzucał, że zrobiłem głupstwo. Proszę Państwa, i takim optymistycznym wnioskiem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi i do zobaczenia przy następnym cykielu.